Dzień dobry Państwu. Mamy koniec lutego, przyszła zima. No, niebawem wprowadzą nam czas letni. Także tak to jest taka nasza tutaj rzeczywistość konstruktywistów, <laughs> którzy nie uznają porządku rzeczy, naturalnego porządku rzeczy. No, to taka smutna dygresja. Inną smutną dygresją jest to, że Pierre Poilievre potępił swoich posłów za spotkanie z posłanką Alternatywy dla Niemiec, panią Christine Anderson, który tutaj składa praktycznie prywatną wizytę w Kanadzie. Pani Anderson przyjechała tutaj, żeby podziękować kanadyjskim truckerom, których poparła podczas konwoju wolności, ale fakt, że spotkało się z nią chyba troje kanadyjskich posłów Partii Konserwatywnej, wywołał oburzenie tak zwanych mediów głównego nurtu. Skrytykował to Pierre Trudeau, no bo partia Alternatywa dla Niemiec, jak twierdzą tutejsi lewicowcy, jest rasistowska, ponieważ jest przeciwko imigracji, między innymi ludności muzułmańskiej, przeciwko zmianie charakteru Niemiec. No, między innymi <laughs> bardzo wiele ruchów w Quebecu występuje przeciwko temu samemu, jeśli odnośnie Quebecu. I proszę Państwa, skrytykował to spotkanie i również szef, lider partii konserwatywnej Pierre Poilievre. No i chyba zmusił posłów do takiej samokrytyki, że to nie wiedzieli, że ta partia taka nienawistna. I w ten sposób Pierre Poilievre stracił część swojego poparcia, które zapewne miał w niektórych środowiskach. Widać to po wielu komentarzach. Proszę Państwa, bardzo dobrze na to zareagował Maxime Bernier, który się spotkał z posłanką Alternatywy dla Niemiec, po prostu publikując zdjęcie premiera Trudeau, Chrystii Freeland z ukraińskimi neonazistami, którzy, jak widać, dzisiaj nie przeszkadzają, dzisiaj przeszkadza co innego. No tak to jest, kiedy po prostu przyzwoitość, prawda, uczciwość pada ofiarą zapotrzebowania politycznego, tak byśmy to mogli określić. No a pan Poilievre najwyraźniej dał się zawstydzić politycznej poprawności, czy też dyktatowi politycznej poprawności, reagując właśnie w ten sposób. Tak to jest, że dzisiaj najwyraźniej No, rządzi ten, kto wyznacza dyskurs społeczny. I tak jak to jest w przypadku pana Trudeau, który przecież ma na swoim koncie wiele rasistowskich występków, między innymi tą sławną czarną twarz. No to dzisiaj pan Trudeau z koturno moralnej wyższości potępia jako rasistkę panią Leslie Lewis, która właśnie była jedną z tych w grupie tych posłów, którzy się spotkali z panią Anderson. A pani Anderson, cóż, no nie wszystkim musi się podobać to, co robi, ale działa legalnie i to w Niemczech, gdzie i nazizm jest zakazany, i symbole nazistowskie są zakazane, i rasizm jest zakazany. Także po prostu najwyraźniej pan Poilievre tutaj, jak to mówią po polsku, dał ciała. Jednak tam z tyłu głowy ta polityczna poprawność u niego jednak tam gdzieś buzuje. Proszę Państwa, to na tyle z naszej pięknej tutaj Mississaugi. No właśnie, przyszła zima, niedługo czas letni i znów będziemy musieli zaspani wstawać. Znów będziemy musieli dostosowywać się do wskazówek urzędowego zegara. No nie ma to jak ludziom narzucać takie rzeczy. No, komuniści, wszelkiego rodzaju totalniacy w tym przodują. Co tam słońce, co tam czas słoneczny. My tutaj pokombinujemy z tymi rzeczami. <laughs> My tutaj popchniemy bryłę świata. Proszę Państwa, do następnego razu. Mówił Andrzej Komar.